Siemanko, z tej strony Czoklet, witam was w kolejnym filmie na moim kanale i witam was w tej przepięknej, onieśmielającej jakości nowej kamery, ponieważ ten, kto followuje mojego Instagrama, zapraszam, Polish Chocolate się nazywa, e, ten wie, że mam teraz e, nowy setup, proszę bardzo, piękny, e, w H D, High Definition Czoklet przed wami, który i tak będzie w małym okienku w rogu, ale to nic, słuchajcie, witam was w Draw a Stickman Epic dwa. E, oczywiście zatrzymaliśmy poprzedni odcinek w walce z bossem i troszkę mnie to martwi, więc pierwsze co zrobimy, zanim z tym bossem będziemy musieli w ogóle tutaj walczyć, to ja proponuję zrobić drzewka, proponuję je podlać i wszyscy powinni być szczęśliwi. Życie mamy. Dobra, wszystko jest w porządku. Gdzie jest w takim razie? Aha, tu jeszcze były drzewka, które musieliśmy zrobić. O, je też trzeba podlać, podejrzewam. Pyk, pyk. I gdzie jest nasz boss, z którym mieliśmy walczyć, co? E, bo już trochę zapomniałem chyba, gdzie my mieliśmy pójść. <laughs> Tu gdzieś chyba było przejście dalej, prawda? Tak, było przejście dalej. Więc robimy tutaj, robimy tutaj. I dzień dobry, panie wielki potworze. Raczej nie taki wielki, to jest tylko wielki krzak z nogami, więc nie ma co się martwić. Bardziej bym się martwił, żeby tutaj e, go sieknąć jakoś. Jak ja cię mogę sieknąć? On mi, on mi zadaje obrażenia tylko! Chwila. E, uwolnijmy nasze, naszych ziomeczków. E, ziomuś, weź urośnij, jak możesz. O! Dobra. Ten urośnie. Eee, nic nie wiem, co się dzieje. Nie wiem, co się dzieje, nie wiem, co się dzieje, nie wiem, co się dzieje. Aha, dobra, już wiem, co się dzieje. Musimy uwolnić naszych y, koleżków i musimy ich podlać. Nie. Odejdź ode mnie. Nie. Dobra, żyję. Gdzieś tu miałem życie, prawda? I je zmarnowałem. Kompletnie je... O! Niepotrzebnie je zmarnowałem. Dobra, trochę rip. O, zostaw mnie! Super. Teraz tego. Rośnij, rośnij mój mały, rośnij, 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 atakuj, super. Czyli ten boss nie był taki trudny, słuchajcie. Nie było aż tak źle. Kabum. Jest! Mamusia! Dobra, mamy życie. Nawet... O, mamy pełne życie. Czy, koleżanko, czy ty nam coś tutaj dasz oprócz życia? Jakiś najlepiej itemek? Może nie? Kompletnie normalnie, zero szacunku, zero szacunku. Chwila, my tu byliśmy!
To jest nasze miejsce, w którym wcześniej... Chwila, czy jak e, oblejemy tą maszynę wodą, to może się zepsuje? Nie. O, możemy! Tak! Cofnij, cofnij, cof... <laughs> cofnij! Tak, słuchajcie, zapomniałem, przecież teraz jak mamy kredkę z wodą, to możemy nalewać wody do tych wielkich baniaków. I to nam daje dużo fajnych rzeczy, więc ja proponuję sobie stąd wyjść. I możemy teraz wlewać jak najwięcej rzeczy. O, tu jest, zobaczcie, baniak. Nie wiem, po co mielibyśmy to robić, ale wlewam. Pyk. Coś to zrobiło? Chyba niekoniecznie. Ale mamy mnóstwo innych tego typu baniaków, które trzeba otworzyć, więc proponuję się tym zająć. Eee, nie tutaj jeszcze chyba. Tu coś było? Nic tu raczej nie było. Tu możemy podać te drzewa, jeśli coś za nimi jest. O, tu jest, ale tu już byliśmy. Tu było, był tu skrót do serduszka. Więc to nas nie interesuje. Tutaj na dole byliśmy? Co tam na dole było? O, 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 zostawcie mnie. Zostaw. O, gościu, nie ruszaj, nie ruszaj. O. Zobaczcie, tutaj są płytki naciskowe. Tak mi się wydaje przynajmniej, tak? Spadnij. Jest! Coś się nacisnęło. Nie wiem co, ale... Gdzie mi tu z łapami, szczurze? Tu była jedna płytka. Gdzieś były kolejne. Boję się, że... Czy tu możemy podejść? Możemy podejść, okej. Ej, tu nas w ogóle nie było. Czy tu była jakaś wcześniej blokada, którą właśnie zdjęliśmy? Niezbyt pamiętam, więc spróbujmy to ogarnąć. Stąd, tutaj, kabelek. Przy okazji to drzewko możemy e, urosnąć. Proszę bardzo, rośnij duże, silne, super ekstra. Widzę, że dropnęło mi serduszko, którego nie mogę zebrać. Ech, eee, czy tutaj coś jest? Tak, myślałem! Nie! Zostawcie mnie! Zostawcie mnie! Zostaw, zostaw, zostaw mnie! Czemu ty paskudne? Czekajcie, mówiliście, że któreś, po którychś widać, że to są złe, a któreś dobre. Ta jest taka niedokładna, a te są takie dokładne. Chodzi, chodzi o to, żeby była niedokładna? Poczekajcie. O to chodzi? E, aha, to klucz. Pyk. O, super. Czyli to dociągamy tu.
Teraz tą drugą. Fajnie jakbyśmy tego gluta zniszczyli. Dobra. Glut zniszczony. Jeszcze raz trzeba to drzewko e, rozjaśnić. Nie o to mi chodziło. Chodziło mi o to. Dobra. I proponuję nacisnąć guzik. Aha, prąd. Czemu tutaj prądu jeszcze nie dociągnąłem? Pyk. Teraz. Klik. Tu, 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 tu. Czekajcie, stop. Ja tutaj muszę drzewa rozjaśniać, żeby było przejście z powrotem. Rozumiecie? O, dobra. Powinno być spoko. Tutaj potrzebujemy... A nie, potrzebujemy zwykłe liście. Powiem wam, ten labirynt robi się tutaj coraz większy. Ja coraz bardziej się gubię w tym wszystkim. Ale w sumie to spoko, bo jest co robić. Mamy kolejne drzwi, które nas gdzieś poprowadzą, a z tej strony mamy jakąś rękę szkieleta. Boję się, że to będzie jakiś boss. A... Okej. Gdzie tu z łapami, wężyku, do mnie? A ty co? Gdzie z łapami? Musimy ostrożnie tutaj bardzo e, działać. Proponuję każde drzewo napotkane po drodze po prostu e, ozieleniać. O, i tu mamy skrót. Gdzieś, gdzie i tak nie możemy pójść, bo nie mamy jeszcze <laughs> kredki z jajkami. Ale i tak spoko. No gdzie mi tu z łapami? Dobra, ostrożnie, bo my tutaj niepotrzebnie życie tracimy. No chodź, wężyku, no chodź. No chodź. Gdzie on? Jak on tak się dziwnie teleportuje tutaj? Tu mamy kredkę, tak! Oh yeah! Mamy kredkę od y, jajek. Przez co myślę, że możemy sobie w łatwy sposób gdzieś tutaj skrócić. Na przykład tutaj. Kluj się, kluj się, kluj się, kluj się. Oh yeah! I w takim razie siup, przenosimy się z powrotem. Dobra. Słuchajcie. Mamy w takim razie... O, już się bałem. Mamy w takim razie to załatwione i wracamy do góry, bo na górze nadal nie spotkaliśmy e, tych zapadni. O, dokładnie o to miejsce chodziło. Zobaczcie. Tutaj jest zapadnia, na którą trzeba coś zrzucić. Jak zrzucimy, ciach, pojawia nam się most. I o ten most mi chodziło, tylko czy zadziała? Nie zadziała. Musimy mieć czerwony yy, klucz. Czy ten klucz zadziała? Nie, musimy zrobić czerwony klucz.
Eee, edit. Czy możemy go po prostu przerobić na kolor czerwony? O, tak trochę chamsko. Ale zrobić coś takiego. Pyk, pyk. Dobra. Dzień dobry. Proszę mnie wpuścić. Uuu. Tu mamy coś, dużo rzeczy do zrobienia, widzę. Zróbmy te wszystkie, wszystkie drzewa. Wszyściusieńkie. Nawet te najmniejsze. I zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Przydałoby się jeszcze... O, zminimalizowałem grę! Tak jak mówiłem, fajnie by było je wszystkie podlać wodą, żeby mi się tutaj zrobiło miejsce. Tego chyba drzewka nie zrobiłem. O! I teraz możemy sobie przechodzić. Tutaj, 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 tutaj. I tu mamy serce, zobaczcie, w rogu. To jest to, czego szukaliśmy. Bum. Dzień dobry. O! W tamte drzwi nie wchodzimy. W tamte drzwi, zobaczcie, są za, za, zasłonięte glutami. Nie wchodzimy tam. Tam jest potwór, do którego nie chcemy się w ogóle zbliżać. E, dobra. Czy w tym pomieszczeniu coś tu jeszcze jest? Nie, tu jest, zobaczcie, tylko i wyłącznie serduszko. Więc te drzwi mamy już tutaj obcykane. Tu są jeszcze jakieś drzwi. I tu są. Tu są, tu są, tu są, tu są. I to zobaczcie wszystkie drzwi, jakie e, są na tej mapie. Czyli sprawdźmy może najpierw te drzwi na maksymalnie w prawo. Co wy na to? Czy możemy je, do nich jakoś dojść? Bo wydaje mi się, że mamy już wszystkie kredki, oprócz tej zimowej. Ale ta zimowa jest do niczego na razie niepotrzebna. Nie widziałem tu nigdzie wody, przez którą trzeba by było przejść. Więc omijam was, omijam was, omijam, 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 omijam. Omijam, omijam. Eee, gdzieś tutaj. Aha, stąd się pojawiliśmy. Tutaj, tutaj nic nie będzie. Okej, jesteśmy tutaj, gdzie chcieliśmy być. I gdzieś tutaj... A, nie mamy kilofa. To jest nasz największy problem w tym momencie. Zapomniałem kompletnie, że kilofa nie mamy. A, ale tu jest fontanna. I mówiliście mi, żeby tą fontannę napełnić wodą. Nie pomyślałem o tym, więc spróbujmy to zrobić. Jeśli coś tu się robi. Chyba nie o to chodziło, wiecie? Może tutaj się e, trzeba mieć wszystkie serca, żeby to się jakoś odblokowało. To też jest możliwe. Więc to wejście nas na razie nie urządza w żaden sposób. Tu byliśmy chyba. Tu jest e, ten boss, którego pokonaliśmy.
Eee, w takim razie kolejnym miejscem jest tutaj miejsce i ta, tam na dołach. Okej. A co z tym wężem? Czy my go mamy jakoś... Może go trzeba wodą podlać? Koleżko, może się trzeba... Nie, nic to nie, nic to nie robi. O, <gasps> ale tu możemy przejść! A nie mogliśmy tutaj przejść wcześniej, bo nie mieliśmy jajka. Dobra. Dobra. Pora się wykluć. Teraz tutaj siup. Proszę mnie przenieść. Dobra, mamy kolejne miejsce, słuchajcie. Tu na dole. I to jest dokładnie to wejście, do którego nie mieliśmy wcześniej dostępu. Czyli wchodzimy, uwaga. Nowa lokacja. Z kolei... Ło, jaki byczek! O panie, jakie... Stary, jakie suplementy bierzesz? Jaki... Ja nie mogę. <laughs> Jaki kolo. Dobra. Wchodzimy tu. I widzę, że mamy tu jakiś labirynt z tych, yy, z tych yy, piór zrobiony. Więc... Czy to jest ten? Nie, to chyba nie jest ten. Yy, tu mamy jakiś. O, ten za to chyba zadziała. Tak mi się wydaje. Czy to jest to samo piórko? O! Nie, to nie to. A może to jest to? Któreś z tych piórek musi działać. Dokładnie. To działa. Okej. Tu mamy jakąś rzecz do napełnienia. Jest, zobaczcie, ukryta zapadnia. O nie. Ta zapadnia się nie chce obniżyć. Pyk. Proszę się napełnić. Dziękuję. I mamy mostek, który zrobił nam jedynie tyle, że możemy tu narysować sobie jajko. <laughs> Wystarczy. Wystarczy. Hop. Przenieś mnie. Supi. I gdzieś tu prawdopodobnie... O, mamy kolejną zapadnię. Kolejne jajuszko do zrobienia. Coś się otworzyło, nie wiem co. Ale tu mamy kolejne. <laughs> Dobra, niech to wszystko się powykluwa. Gdzieś w końcu dojdziemy, słuchajcie. Gdzieś w końcu dojdziemy. Nie wiem gdzie, ale się na pewno uda. Tutaj. Mm, aha, bez... Bez tego nic nie zrobimy. Bez yy, możliwości rozwalenia kilofa.
Dobra, słuchajcie, ale mieliśmy jeszcze drugą opcję, w której nie mieliśmy wystarczająco e, tych dziwnych kurczaków. Więc zobaczmy, co nam się teraz stanie. Zobaczcie, bo to nas gdzieś zawozi na sam dół mapy i tam są chyba jakieś drzwi, czy mi się wydaje. Są drzwi. Ale chyba nie o te drzwi nam chodziło. Chwila! Jak to się stało? Tu był most! Aha, czyli mamy jednak przejście. Dobra. Stało się w takim razie. O, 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 o. Koleżkowie! Co wy mi tu? Co wy mi tu od razu? Wszyscy mnie tu chcą zabić. Ej, spokojnie. Powolutku. Ja tu tylko, ja tu tylko przyszedłem na chwilkę. Proszę mnie nie zabijać. Spokojnie. Spokojnie. Hej, wy wszyscy. Ja tu tylko, ja tu tylko sobie spacerkiem idę. O, dobra. Ciebie można chyba się pozbyć. Wydaje mi się. Dobra. <gasps> Mamy kilof. Mamy kilof i to jest, słuchajcie, chyba ostatnia rzecz, która jest nam potrzebna do rozwikłania tej zagadki. Bo mam wrażenie, że po rozwaleniu kilofa, znaczy po otrzymaniu kilofa możemy już zrobić wszystko to, co mieliśmy poblokowane tutaj w okolicy. Więc nie żeby coś, ale sugeruję e, zobaczyć na dzisiaj jeszcze wszystkie mapki, jeśli są gdzieś tutaj. Ej, tu nie było przejścia nawet. Myślałem, że tu było przejście. E, ale czy ten... O, o, to nie to piórko. Nieważne, słuchajcie, e, mieliśmy przecież tutaj jeszcze jedną, e, jeszcze jedne drzwi. Ojejku, nie tutaj. E, tutaj? Jak ja tu przeszedłem? I jak ja stąd mogę wyjść? A... Ojoj. Czy ja mogę wyjść stąd w ogóle jakkolwiek? Chyba nie. Utknąłem. Ale jak ja... Co? Czekajcie. Czekajcie. Bo ten y, kawałek, to coś, przeniesie nam nas tutaj. Czy ktoś mi może wytłumaczyć, jak to działa? Bo ja chciałbym się dostać do tamtych drzwi, bo tak jakby utknąłem w tym momencie, bez wyjścia. E, żeby tam przejść. Tu jest jakaś, jakaś, jakiś kamień, może pod tym kamieniem jest... Pod tym kamieniem pewnie jest piórko. Niech zgadnę. Niech zgadnę. Proszę bardzo, czy pod kamieniem jest piórko?
Ech. Tak myślałem. Tak myślałem. Dokładnie to, czego się spodziewałem. Gra nas znowu zrobiła w balona. Ale słuchajcie, to znaczy, że myślę, że kończymy ten odcineczek. Kończymy go z tego powodu, że ee, zaraz będzie koniec gry. Tak dosłownie za chwilkę. Tylko rozwalimy wszystkie drewna, które musimy. Czy to jest... Czy my właśnie trafiliśmy do jakiegoś... Okej, wiecie co? Zostawmy to. Ja chcę to zobaczyć w kolejnym odcinku, dobra? Tak czy inaczej, dzięki za oglądanie. Czemu się patrzę na kamerkę tutaj, kiedy ja mam kamerkę tutaj? Będę się musiał przyzwyczaić. Dzięki za oglądanie tego odcinka, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli wam się podobało, oczywiście strzelcie łapkę w górę. No i e, jeśli podoba wam się kamerka, chociaż teraz się trochę ściemniło, więc jest troszeczkę gorzej. Było na początku odcinka całkiem jasno. E, tak czy inaczej, ja to jeszcze dopracuję. E, widzimy się w kolejnym. Cześć!